Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Anna Bykowska i witam Was z Olivia Business Centre. Chciałabym do naszego dzisiejszego webinaru zaprosić Katarzynę Zdeb-Czupryn, naszego gościa. To jest kolejny webinar z cyklu PsychologiaJestOK. Kilka słów o Kasi. Kasia jest doświadczonym menadżerem, jest współzałożycielką i członkiem zarządu firmy HK Finance. HK Finance jest firmą, która również ma swoją siedzibę w Olivia Business Centre, jest naszym partnerem od chyba samego początku, a kompetencje w obszarze księgowości, usług finansowych, doradztwa finansowego, usług kadrowo-płacowych, to już jest chyba ponad 16 lat, z tego co pamiętam.
Tak.
Więc dzień dobry, Kasiu, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam.
W dniu dzisiejszym chcielibyśmy porozmawiać o czasie, o zarządzaniu czasem, tak jak wspominałam to na naszym poprzednim webinarze, ponieważ żyjemy w czasach, które jak wszyscy wiedzą, charakteryzują się bardzo dużą dynamiką zmian. Tych zmian jest coraz więcej, one są coraz częstsze i coraz szybciej pojawiają się. Wymaga to od nas, jako od pracowników i menadżerów, podejmowania coraz to szybszych decyzji i poszukiwania efektywnych sposobów i metod wykorzystywania właśnie czasu. Ale tutaj chciałam od razu zaznaczyć, że czas to jest zasób, który jest niestety zasobem nieodnawialnym. Czasu nie możemy ani zatrzymać, ani cofnąć. Kiedy skończy się dzień tak naprawdę, to nie mamy możliwości powrotu. Więc czasem tak de facto nie można zarządzać, ale oczywiście można lepiej zarządzać sobą w czasie. To na pewno nam jako pracownikom, jako menadżerom daje większe poczucie wpływu i o tym dzisiaj chciałabym porozmawiać z naszym gościem. Kasiu, co tutaj tak naprawdę jest ważne? Jak ty widzisz tą umiejętność, tą kompetencję zarządzania sobą w czasie?
<laughs> Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Tak naprawdę jako osoba zarządzająca spółką usługową, która musi wykonać na czas określone obowiązki, na czas wskazany przez ustawy różnego rodzaju podatkowe i przeróżne przepisy wymagają od nas bycia na czas i robienia rzeczy w czasie, muszę powiedzieć, że tak naprawdę nie sądzę, żeby ktoś u mnie w biurze potrafił porządnie zarządzać czasem, w tym również i ja. <laughs> Więc jest to kompetencja niezmiernie ważna i bardzo trudna zdolność do opanowania, na którą pracujemy codziennie. Uważam, że codziennie musimy zadawać sobie pytanie, co należy zrobić, jakie są, dobrze określić swoje cele na dany dzień, być świadomym ograniczeń, jakie mamy i tak naprawdę terminów, których musimy dotrzymać.
I wydaje mi się, że te trzy rzeczy są niezbędne do tego, żeby móc próbować zarządzać swoim czasem pracy. W usługach jest to niezmiernie trudne, gdyż pracujemy na co dzień z klientami, którzy tak naprawdę nie znają naszych planów, nie znają tego, co zaplanowaliśmy sobie na dzisiaj, na jutro czy na pojutrze. I jakby często zaburzają nasz ustalony rytm dnia, plan i wymaga to od nas jeszcze większej umiejętności zarządzania tym ograniczonym zasobem, jakim jest czas. Tak więc rzeczywiście mocno nad tym pracujemy, próbujemy tutaj sobie różnych technik znanych nam z przeróżnych szkoleń, jak nadawania priorytetów danym zadaniom, dzielenia sobie to na różne jakby obszary, ważne, mniej ważne, na już, na później i jak gdyby dzielimy sobie czasami w swoich kalendarzach kolorami, żeby jakoś tym spróbować zarządzać, ale przyznajemy, sprawia nam to dużą trudność i no nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe.
Rzeczywiście jest sporo tych metod, które są dostępne czy w książkach, czy właśnie na szkoleniach, tak jak mówisz, które mówią o tym, jak tym czasem zarządzać. Metoda Pareto, matryca Eisenhowera, czy technika Pomodoro, tego rzeczywiście jest dużo i na pewno każda ma swoje plusy i minusy. Zdecydowanie dobrze je znać i elastycznie wykorzystywać do swoich potrzeb. Wspomniałaś też, Kasiu, o potrzebach klientów i o tym, że jako firma usługowa musicie na bieżąco reagować, więc czasami ten plan, który sobie ktoś ułoży, może będzie musiał go w danym dniu zupełnie przeorganizować ze względu na potrzeby klientów. I tak sobie myślę, niezależnie czy jest to klient zewnętrzny, czy jest to klient wewnętrzny. Na pewno to jest element, który bardzo mocno wpływa na taki ramowy plan dnia czy tygodnia.
Tak.
Nie chciałabym akurat tego aspektu klienckiego nazywać rozpraszaczem w pracy,
Nie, to oni nie są rozpraszaczami, nie, nie.
natomiast zdecydowanie. Natomiast w sytuacji, kiedy pracujemy i powiedzmy tak bardzo na sztywno ustawimy sobie plan dnia, no to musimy mieć z tyłu głowy, że rzeczywiście, żeby te jednak 20% zostawić na jakieś niespotykane wydarzenia, choćby właśnie na takie, że klient dzwoni z jakimś konkretnym problemem i musimy zostawić wszystko i się tym klientem i jego sprawą zająć. Chciałam Cię zapytać, wracając o właśnie rozpraszacze pracy, z jakimi sama się spotykasz, co Ciebie rozprasza w pracy, jak sobie z tym radzisz, ale może też masz jakieś doświadczenia w kontekście tego, z czym ludzie do Ciebie przychodzą, z jakimi takimi skategoryzowanymi rozpraszaczami macie u siebie do czynienia i przede wszystkim co z tym dalej robić?
No rzeczywiście, to podkreślam, klienci nie są rozpraszaczami, nie, nie, nie. Są kwintesencją naszej działalności i ich problemy czy tam pytania są dla nas zawsze ciekawe i jak gdyby nas rozwijają. A jeżeli mówimy, teraz wracamy do rozpraszaczy, to myślę, że dzisiaj można by je podzielić na dwie kategorie. Te, które są w biurze i te, które są na tak zwanych zdalnej pracy na home office'ach, tak?
W domu.
W biurze rzeczywiście mamy tutaj, jak już wspomniałeś, w OBC biuro, które jest podzielone w dużej części, jakby po połowie jest to open space, po połowie są to biura zamknięte, w których pracuje po 3-4 osoby. I muszę powiedzieć, że widzimy dzisiaj, że pracownicy najbardziej w biurze, pracując w biurze, skarżą się na hałas. To znaczy jednak przy firmie usługowej, gdzie bardzo dużo pracujemy z klientem na telefonie, jest po części takie rozproszenie myśli, bo słyszymy, co koleżanka przez telefon z klientem rozmawia i to ludziom niestety przeszkadza. Przeszkadza, co widzimy z doświadczenia, też hałas w częściach socjalnych, tak? Czyli jeżeli części socjalne mamy zbyt blisko open space'a, jednak ten hałas takie jest głównym przeszkadzaczem w pracy w biurze. Co jeszcze widzimy, a to w szczególności u młodych pracowników, to jest przywiązanie do social mediów, czyli ta pokusa regularnego przeglądania telefonu i bycia, jak to mówią, online z wszystkimi swoimi znajomymi, niekoniecznie pracującymi w chwili obecnej w biurze, <laughs> jest dzisiaj duża.
Ja osobiście mam taki swój sposób, że mam telefon dual SIM-a, więc ja sobie po prostu wyciszyłam powiadomienia ze wszystkich mediów społecznościowych i faktycznie jak nie widzę tego, że pojawia się ikonka, to automatycznie nie wchodzę w to. Słuchaj, a jak w Twojej ocenie wygląda sytuacja z rozpraszaczami, jeżeli pracujemy w domu? Bo teraz te modele hybrydowe czy modele pracy zdalnej na pewno w tym kontekście domowym też pojawiają się rozpraszacze, które Twoim zdaniem utrudniają, przeszkadzają efektywnym zarządzaniu sobą w czasie.
To oprócz tak już wspomnianych social mediów, które na pewno też w domu przeszkadzają w pracy, to jeszcze jednak uważamy, że nieuregulowane godziny pracy są dużym rozpraszaczem, bo jednak tej dyscypliny godzinowego wstania, pracy, wyjścia z domu nie ma i jak gdyby tu nieumiejętne zarządzanie własnym, jakby brak samodyscypliny może spowodować, że ta praca nie układa nam się tak jak trzeba, bo nieuregulowane prace powodują, że troszeczkę rozpraszamy Swoją pracę też, ale i też pracę całego zespołu, biura, tak, bo no i tak jak wspomnieliśmy, zespoły mogą być hybrydowe i niektórzy mogą czekać na pracę osoby, która jest w domu i jak gdyby brak uregulowanych godzin powoduje, że jest utrudnieniem w zarządzaniu czasem pracy. Brak odpowiedniego miejsca, przygotowanego odpowiedniego miejsca pracy jest dużym problemem. Tutaj zgłaszają nam pracownicy, że ta praca połączona z nauką zdalną dzieci, że rozkładanie się na stole w dużym pokoju, no nie ułatwia im pracy, tak, nie mogą się skupić, nie jest to środowisko, które jest przygotowane do takiej pracy. No i ostatnia, chyba najważniejsza rzecz, to są obowiązki domowe. Trudno powiedzieć, że ich się nie ma, jak się w domu siedzi, tak? To jest to dziecko, które poprosi o kanapkę, to jest ten kurier, który zadzwoni do drzwi, to jest to pranie, które tam piknęło w pralce, bo się zrobiło. No rzeczywiście z perspektywy matki, żony i pracodawcy muszę powiedzieć, że to chyba jest główne utrudnienie w domu, że trudno nam się pozbyć tych obowiązków domowych, siedząc na zdalnej pracy.
Mhm. A co rekomendujesz swoim pracownikom? Bo tak naprawdę bez względu, czy pracujemy w biurze, czy pracujemy w domu, to tak naprawdę dalej jesteśmy w pracy, dalej jesteśmy zobowiązani wykonywać swoje obowiązki, dobrze mieć jakieś regularne godziny pracy, tak jak mówisz, o ile to jest oczywiście możliwe i styl pracy na to pozwala. I tak naprawdę te obowiązki domowe wykonujmy, takie jest moje zdanie, wtedy, kiedy rzeczywiście na przykład robimy sobie tą przerwę w pracy, bo jakby pracujemy, tak? Praca w domu to nie jest praca nad obowiązkami domowymi, tylko rzeczywiście nad skupianiem się nad swoimi tematami. Jakby co rekomendujesz swoim pracownikom, czy jakby jak sama sobie radzisz z tymi rozpraszaczami domowymi, czyli kurier, paczka do sąsiadów.
Tak. <laughs> Znaczy powiem tak, no pewnych rzeczy nie unikniemy i tutaj nie ma, tylko prosimy wszystkich o uczciwe podejście do godzin pracy. To znaczy, jeżeli mamy zadania, to róbmy je w takich godzinach, aby nie utrudniały i nie rozpraszały pracy innych osób, które czekają na pracę czy na wykonanie pewnych zadań przez osoby pracujące na home office. Prosimy wszystkich o to, żeby pamiętać, gdzie się jest w zespole, jakie ma się obowiązki, jakim jest się, gdzie jest się w procesie i po prostu nie przeszkadzać, może nie utrudniać pracy innym. A to, że będą pewne rozpraszacze, to one zawsze będą. Tylko podejdźmy do siebie wszyscy uczciwie i to wszystko.
Mhm. Dziękuję Ci, Kasiu. Już wiemy, że tak naprawdę czas goni nieubłaganie, również nasz webinar dobiega końca, kolejny z cyklu PsychologiaJestOK. Ja Ci bardzo, Kasiu, serdecznie dziękuję. Wiemy, że czasem nie mamy wpływu i kontroli nad czasem, ale możemy tak naprawdę mieć wpływ na to, jak sami zarządzamy tym czasem, jak sami odnajdujemy się w tym nurcie.
Radźmy sobie przede wszystkim z tymi rozpraszaczami, bo rzeczywiście ich jest bardzo dużo, zwłaszcza kiedy mamy przed sobą do wykonania pracę cichą, pracę koncepcyjną, która wymaga skupienia. Zapraszamy na kolejny webinar. Pozdrawiamy z Olivia Business Center. Naszym gościem była Katarzyna Zdeb-Czupryn, współzałożycielka i członek zarządu firmy HK Finance. Bardzo dziękuję, Kasiu, i do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, dziękuję za zaproszenie. Dziękuję.